Chłopacy! No chłopaki! No.
Sponsorem programu był producent leku Melabiorytm na wsparcie leczenia zaburzeń snu. Melabiorytm z melatoniną.
Sponsorem programu był Biolit Europe, dystrybutor naturalnych produktów z gór czystego Ałtaju. Sponsorem programu była firma Aleksander, producent gry planszowej Ucieczka z lochu.
Jak dobrze rozpocząć weekend? Oczywiście z Tele 5 i najlepszymi kabaretami, których u nas nie brakuje. Już za chwilę kabaret Moralnego Niepokoju, a potem jeszcze więcej atrakcji, ale o tym opowiem już później. Przypominam tylko, że o wszystkich naszych nowościach dowiesz się również z naszych profili na Instagramie i TikToku. Czekam tam na Ciebie.
Mógłbym opowiadać, jak kawa MK Cafe otwiera drzwi do świata smaku, aromatu, słodyczy, egzotycznych nut smakowych.
Ale po co opowiadać?
Prawda? MK Cafe to smak, który trzeba poczuć.
Przyjemność z Lay's inspirowanych naturą to proste doznanie, które cieszy. Polskie ziemniaki, oliwa z oliwek, naturalne zioła i przyprawy, bez wzmacniaczy smaku i barwników. Nowe Lay's Inspired by Nature. Niezwykłe w smaku.
Cześć Jacku, potrzebuję tak na szybko 800 metrów rury.
Tak z 16?
Skąd wiedziałeś?
Trochę się znamy.
No witam, panie Marcinie.
Cześć, ja po stolarze przyjechałem.
Podtynkowe. No i pewnie gres, zaprawę, fugę.
A, ty to mnie znasz.
Sam mam taką. Niezły patent widzę, że pan się zna, panie.
Jasiński.
Majewski.
Ale to syn wybrał. Też się zna. Też Jasiński.
W Bricomanie wiemy, że fachowcy znają się na swojej robocie, a my znamy ich potrzeby. Bricoman. Znamy się.
Czy da się pożyczać pieniądze mądrzej? Zapytajmy o to, da się.
Da się.
Ale ciutką ratę płacić. Da się?
Da się.
Wejdź na smartney.pl i sprawdź, że da się pożyczać mądrzej.
Smartney.
Trudno jest mówić o tym, co czujesz, kiedy dotykają cię kłopoty z trzymaniem moczu. Do krępującej sytuacji może dojść wszędzie i w każdej chwili, nawet w trakcie niewielkiego wysiłku. Na szczęście mam to już za sobą. Mnie pomógł Feminost.
Suplement diety Feminost to kompozycja składników aktywnych utrzymująca m.in. prawidłowe napięcie mięśni, w tym mięśni mających wpływ na trzymanie moczu.
Feminost. Utrzymaj kontrolę.
Zdrovit Skurcz Plus poleca się na skurcze.
Polecam Zdrovit Skurcz Plus, bo wiem, że zarywanie nocy przez skurcze nie należy do przyjemności.
A ja bowiem, że skurcze potrafią odebrać radość z chodzenia na trening.
Polecam Zdrovit Skurcz Plus, bo pomógł mnie i moim znajomym, których łapały skurcze.
Zdrovit Skurcz Plus to suplement diety, który wspomaga prawidłową pracę mięśni i przyczynia się do prawidłowego krążenia w nogach.
Zdrovit Skurcz Plus. Nie daj się złapać.
I wanna know, you ready? Come on, let's go. Whether you're stacking dough or wanna spend it all.
Nowość! KFC Poke. Spróbuj i zachwyć się bogactwem smaków KFC.
Dla tych, którzy mają już dość męczącej alergii i wolą beztrosko buszować w zbożach, mamy szalenie dobrą wiadomość. Już jest rewolucja na alergię. Nasometin Control, steryd donosowy, pomaga zwalczać wszystkie nosowe objawy alergii. Katar, świąd nosa i oczu, łzawienie, zatkany nos. Stosuj raz dziennie. Nasometin Control. Przejmij kontrolę nad alergią. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Looking from the window above, it's like a story of love. Can you hear me? All I needed was the love you gave. All I needed for another day. And all I ever you, only you.
Mam plan, żeby znów zacząć ćwiczyć.
Mam plan, żeby wrócić do szkoły.
Mam plan, żeby być na fali.
Mam plan. Na szczęście mam plan.
Każdy ma inny plan na szczęście. Ty zrealizuj swój z super prostą pożyczką od Providenta.
3000 dostajesz, a 3300 oddajesz.
Provident. Wierzymy w Twój plan. Weź pożyczkę. RRSO 19,53%. Całkowita kwota do zapłaty 3300 zł.
Sponsorem programu jest firma Aleksander, producent gry planszowej Nie śmiej się.
Sponsorem programu jest producent Valerinu Sen. Na trudności w zasypianiu. www.valerin.pl.